Hej siemanko, z tej strony ENDgirl i dzisiaj gramy sobie na survivalu, to jest już piąty odcinek survivalu i poza odcinkiem trochę się zmieniło. Zrobiłam tutaj hodowlę trzciny, tutaj rosną marchewki, ziemniaki, tutaj drzewka rosną, a tutaj są świnki w takim X-ie, więc fajnie w sumie. I w dzisiejszym odcinku będziemy kończyć piwnicę. Wszystko przygotowałam, dlatego zrobiłam sobie nawet łopatę. Co prawie nigdy łopaty nie robię, ale na dzisiejszy odcinek zrobiłam i to. Patrzcie w ogóle. Wszystko jest przygotowane już. Podłogę w sumie już zrobiłam, przeniosłam crafting, ale jeszcze dlatego, że jest noc, to pójdę szybko spać. I już rano zabieramy się do pracy. Okej, to śpimy. Dobra, wstałam, zjem moje ostatnie jabłuszko. Czy ja jeszcze mam coś oprócz tych marchewek? A w sumie, dobra, mam hodowlę, to zjem te marchewki. Zjem, a mniam, mniam. O, dobra, pycha. I lecimy. Że nie było komentarzy pod odcinkiem, ani jednego, to pomyślałam, że tutaj piwnica będzie z drewna. Więc <laughs> wykonam tak, jak wymyśliłam. Okej, to najpierw tutaj zrobimy takie drewniane coś. <laughs> Okej. Tutaj będzie takie wejście. Dobra, to już koniec robienia czegoś z drewna. No i teraz robimy dechy. Okej. I tutaj jak zaraz to może, znaczy może to wyrównamy jeszcze. Tutaj i tutaj zrobimy ścianę. W tym miejscu będą skrzyneczki leżały, więc robimy dalej ścianę. I w ogóle no, wymyśliłam, że podłoga będzie z kobla, ponieważ tak myślę, że będzie bardzo ładnie. I dalej zrobimy sobie, już mam już stak desek. Myślę, że starczy, albo nie starczy pewnie. W ogóle kopiąc znalazłam taki tunel. Nie wiem, o co w nim chodzi w ogóle. Ciekawe. Okej. Tutaj będą te skrzynki. A w sumie tu będzie dach, więc nie muszę tam budować. Tutaj zrobimy zabudowanie. O, to też można drewno sobie wziąć. Czy tutaj są schody? Nie, tu nie ma schodów, to dobrze. Tutaj weźmiemy je, op. I w sumie jeszcze można wykopać te drewno, bo w sumie szkoda drewna.
A zawsze się przyda, więc lecimy. Dobra, jeszcze tu. Jest tutaj jeszcze i tutaj. Hop, hop, hop i hop. No i w ogóle jeszcze sobie zrobiłam nowy kilof, bo kopiąc tam pomieszczenie mi się skończył. No więc zrobiłam sobie nowy, ale nie szkodzi, bo żelaza mamy dużo, więc nie żałuję. Okej, tutaj będzie się zaczynał dach. Albo w sumie te... Dobra, już zaraz jeszcze to skończymy. Okej, tutaj lecimy tak, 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 tak. W ogóle postawię tutaj pochodnie, bo już nic nie widać. Dobra, hop. Dobra, jeszcze... Oj, dobra, trochę za wysoko, to nie o to mi chodziło. Już tutaj w ogóle będzie, myślę, bardzo ładny. To będzie najpiękniejszy domek w całej wiosce. Znaczy to, że najpiękniejszy w całej wiosce, to chyba wiadome, ale że w ogóle będzie tutaj najładniejszy domek, mi się najbardziej mój będzie podobał na pewno. Okej. W tej chwili, bo na razie jeszcze nikogo, na razie... Nie, w sumie w następnym odcinku zaproszę do gry kogoś, więc warto zostawić łapencję w górę oczywiście. Bo komentarz był jeden od Asi UW, że ma być z kimś, więc będzie z kimś. I w ogóle wbijajcie na jej kanał. Dobra. Aha, mam jeszcze trochę drewna, to nie wiem, po co ja tu przyszłam. Mamy w ogóle... Aha, w sumie mogę jeszcze sobie wziąć drzwi. Dobra. I schodzimy dalej na dół. No i w ogóle dach trzeba zrobić, bo to jest najpotrzebniejsze. W ogóle przyzwyczaiłam się, że crafting jest na górze i dlatego wchodzę. Bo w ogóle, no, zmiany, no teraz się z dworu przeprowadzam się do środka. A w sumie dobrze, bo zombie nie będzie mnie bić, jak będę szła spać. Nie będzie trzeba uciekać przed creeperami. Chociaż nie wiadomo, że mi jakiś nie wejdzie. Więc dobra. Teraz jeszcze dach musi być najładniejszy z drewna. Najpiękniejszy dach. O. O, już mi się skończyło. W ogóle też kopałam drewno, znaczy wydobywałam drewno poza odcinkiem, ponieważ pewnie by było nudne patrząc, jak kopię drewno, no. Więc przygotowałam się, żeby tutaj już tylko ozdabiać te pomieszczenie. Okej, no to na razie ono wygląda tak. Mi się podoba. I w sumie jeszcze można by wyrównać te deski, żeby były proste już, jak wszystkie lecą, tak o tutaj, to już wszystkie mogłyby tutaj lecieć. Tutaj, hop.
Hop. I ostatnie drewnko. Hop. O, dobra, idealnie. Jest tutaj, bo chyba mi spadło. Jest. O, jeszcze tutaj jest jedno drewno. Ja je sobie wezmę. O, chodź tu do mnie. Dobra. I co tutaj? No dobra. I tutaj ta podłoga jest taka, ponieważ mam pomysł, żeby tutaj było moje łóżeczko właśnie na tym miejscu. Więc zrobię sobie tutaj i tak. I z powrotem z drewienka. No i w sumie tu też będą mogły być skrzynki, albo po prostu na górze nie będzie nic, a tutaj po prostu będę zwracać największą uwagę na tutaj, bo tutaj będą najważniejsze rzeczy. No, tak będzie dobrze. Więc tutaj sobie jeszcze zrobimy podłogę. Op, op i op. No i patrzcie, mi się bardzo podoba te pomieszczenie. Nie wiem jak wam. Ok, tutaj jeszcze zrobimy tak. Tutaj będą skrzynki, więc tutaj nic nie jest potrzebne. Znaczy na razie. I w ogóle mam jeszcze drewno? Nie mam. Ok, nie szkodzi. I tutaj zrobimy zaraz taką obudowę z drewna i tutaj będzie trzeba wchodzić. Dobra, w sumie bym miała jeszcze jedno, ale to jeszcze się zrobi. I w ogóle teraz będziemy przenosić wszystkie skrzynki tam, więc najpierw sobie zjem marchewkę, żeby mieć dużo siły. Tam już rosną, teraz już pewnie można je zebrać, ale zrobimy to później. Tutaj jest na... O ja! Nie zmieści mi się to na pewno. Oczywiście, że nie. Dobra, ale mamy skrzynkę. To najważniejsze. I tam będziemy już zaczynać chować rzeczy, żeby oczywiście przenieść. Bo teraz zombie zabierają rzeczy, a tego byśmy nie chcieli. Pochowamy na razie byle gdzie, później je posegregujemy ładnie. Bloki do bloków, inne i do innych. To dla ozdoby będzie. Glina, w ogóle mam dużo bardzo bloków. Łuk mam. Pulpit, pszenicę. W ogóle to najwięcej mam kobla. Więc no w sumie nic dziwnego. I netherracka w sumie też mam dużo. Ognista kula jest bardzo fajna. Okej, jeszcze tutaj sobie podskoczę po tamtą drugą skrzynkę i po łóżko. A nie, zapomniałam jeszcze. Mam nadzieję, że mi się to zmieści teraz wszystko. Zmieści się? Naprawdę? A dobra, zmieściło się. To w sumie bardzo dobrze. Ale ta skrzynka... Nie, zmieściło się. Tak mało rzeczy było? A to dziwne. O, dobra. I lecę szybko też ją tam włożyć.
Żeby było już jak tak jest, to już o. No i myślę, że jeszcze tutaj będą jakieś skrzyneczki po bokach, ale na razie tak jest dobrze. No i jeszcze oczywiście łóżko, które przefarbuję sobie na niebiesko. Aha, jeszcze piecyki. W ogóle, o, mam już szkło, więc zanim zabiorę piecyk, to sobie powstawiam w okna. O nie, dobra, trudno. Żegnaj. Nie mam jeszcze żadnych enchantów, tylko na tej sikierce, co znalazłam tutaj. Więc będzie trzeba się tym zająć. Ale to jeszcze nie w tym odcinku. Na razie buduję sobie domek. No mi się bardzo ten dom podoba. Nie wiem jak wam, piszcie w komentarzu. Ja przypnę wam serducho. No i dobra, bierzemy piecyk. Zmieściło się piecyk, chodź. Chodź, dobra. Łóżko muszę sobie przefarbować, bo ja lubię bardzo niebieski, więc będzie niebieskie. No i szybko schodzę na dół. <laughs> Na razie tych drzwi w ogóle nie trzeba otwierać. No i gdzie ten piecyk? Tutaj. Postawimy te piecyki, o tutaj będą taka ściana pieców. Tutaj wszędzie. A crafting można by było wsadzić tutaj w tą podłogę. O. O, teraz jak będę wbiegać, to po prostu sobie użyję tego craftingu. No i tutaj będzie łóżko, więc już je kładę, tylko najpierw muszę je przefarbować. Mam tutaj te kwiatki? Nie, mam je w ekwipunku. Okej, to szybko robię sobie barwnik. Proszę bardzo, i niebieskie łóżko jest moje. Dobra. I postawię sobie je tutaj na najważniejszym miejscu. Tutaj pochodnia, tutaj pochodnia i pięknie jest. Teraz to zniszczę i tutaj postawię. Tutaj też będę, tutaj jeszcze, żeby było jasno i ładnie. No i na razie to tyle z pochodni. Mi się ten dom bardzo podoba, więc podoba mi się to. A teraz zrobię cięcie, bo będę segregować sobie rzeczy do skrzynek, a trochę to zajmie i na pewno też by było to nudne. Więc widzimy się, jak skończę segregować skrzynki.
One eternity later.
Okej, długo mi to zajęło, ale już mam tutaj posegregowane. I wziąłem kobla sobie, żeby tutaj zrobić, ile tych pieców potrzebuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10 piecyków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W sumie mam dużo kobla, więc będzie na co go zużyć.
Ile? 8, 9, 10. Ok. I tutaj go ładnie sobie... Oj, nie to. To się da... Czy siekierą to się kopie? Dobra. Tutaj... O, o, o. Aha, no to tutaj <laughs> będzie pochodnia w takim razie. No to będzie gdzie przepalać. To w ogóle nie wiem do czego... Stół kowalski? To... O, fajne to, nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Okej, to się przyda. I zrobię sobie to, położę go sobie tutaj. Albo nie, dobra, tutaj. Tutaj, o, w tym miejscu. Ojej, nie tu. Chodź tu, wracaj. Stole kowalski, wracaj. O, dobra, jest. Mam go. Pulpitów mam dużo. Lubię pulpity. Tak, ale w sensie tak dla ozdoby ja lubię kłaść. Tutaj sobie je postawimy. I w ogóle poszłam ściąć, bo już mi drzewa urosły, to tutaj zrobiłam takie już zaokrąglenie. Znaczy, żeby drzwi były. I teraz sobie jeszcze tutaj wykopiemy i tutaj postawimy pulpit. A że nie ma książek, czy mam, ale na razie wolę, żeby po prostu tak stały dla ozdoby, tak po prostu, bez użytku. Dobra. I tutaj hop, hop, hop. I hop, hop, hop. Dobra, cudownie. I co jeszcze mam? Kociołek. Kociołek, drąg, drąg, drąg. Postawię sobie tutaj koło naszych pulpitów. Dobra. O. Pochodnie też mogę tu strzelić. I jeszcze chwila, gdzie jest to wiadro z lawą? W sumie mogę sobie zrobić osobne wiadro, żeby cały czas nie korzystać z jednego. Crafting jest tutaj. Zrobię sobie wiadro i schowam te żelazo. A to nie ta skrzynka, tylko ta. Okej, idę po wodę i sobie tam wleję do tego piecyka, znaczy kociołka. Nie, creeper to był?
Nie, zdawało mi się. Okej, biorę wodę i idę do moich cudownych, jak to można nazwać, piwnic. Mieszkam w piwnicy. Okej. I jeszcze na koniec mam stół alchemiczny i go mogę postawić na przykład, sobie postawię go w pokoju. Tutaj go postawię, w tym miejscu. O, no i ładnie, mi się podoba. Co tutaj jest w ogóle? Aha, ten błąd, dobra. No i tak wygląda nasz cudowny dom. Mi się bardzo podoba. Tutaj jeszcze zrobimy schody, ale to już nie w tym odcinku. No to tak, już nasz dom można skończony, więc już można zacząć chodzić na jakieś przygody. No więc to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę, subika z dzwoneczkiem, a będę bardzo szczęśliwa, więc do zobaczenia.